Witam, a dzisiaj zobaczymy, jak pan doktor nas ogoli. Chciałbym wam zaprezentować krem firmy The Shave Doctor. Jest to krem sto mililitrowy w tubie. Tak się prezentuje. Zapach trawy cytrynowej. I tu naprawdę fajnie tą cytryną pachnie. Fajny zapach. W opisie tego kremu wyczytałem, że jest to krem na bazie gliceryny, który umożliwia z niewielkiej ilości kremu wytworzyć gęstą i obfitą pianę, pozwalającą na komfortowe golenie twardego i gęstego zarostu. Czy ja mam gęsty zarost? No raczej tak nie. Czy jest jakiś mega twardy? Też raczej nie, jest taki powiedzmy przeciętny, więc zaraz zobaczymy, jak ten krem po-, poradzi sobie z moim zarostem. Do dzisiejszych testów użyję sobie maszynki Gillette. W środku mam żyletkę Rapira. No i co, zaczniemy zaraz się golić. Zobaczymy, jak ten krem się spisuje. Koszt tego kremu trzydzieści dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ja go kupiłem w sklepie facetaria kropka p l. Zwilżę sobie zarost. Ja już oczywiście kilkukrotnie tego kremu użyłem. Jedna jest sprawa taka, co którą zauważyłem, że na pewno nie jest tak, że z małej ilości utworzymy tu Bóg wie ile piany, bo było tak, że na dwa przejścia nie starczało. Zobaczcie, ile tego kremu dam. Jest tyle, zobaczymy, jak z tyle, z tyle kremu wyjdzie nam piana. Pierwsze przejście zrobione. Poszło gładko.
I tu jest ten problem, który Wam już wcześniej mówiłem, że tego kremu na drugie przejście tak właściwie nie wystarcza. Więc tutaj na pewno nie jest tak, że mała ilość tego kremu wystarcza na bardzo dużo tej piany. Ok, golenie wykonane. Wezmę sobie troszeczkę po goleniu, weźmiemy alpę. Słuchajcie, podsumowując ten krem. Krem moim zdaniem zapach bardzo fajny.
Home, no more home to me, whither must I wander? Hunger my driver, I go where I must. Cold blows the winter wind over hill and heather. Thick.
No troszkę to denerwuje, że jednak do drugiego i do trzeciego przejścia jednak będzie trzeba dokładać tego kremu. Zapraszam Was wszystkich na forum brzytwa kropka org. Tam ten krem będzie do wylosowania w tym tygodniu. Ja się go postaram wrzucić. No i co, trzymajcie się, cześć.